W końcu, słuchajcie, w końcu jest słoneczny dzień. Wietrznie troszeczkę, no ale nie jest tragicznie. Ale przede wszystkim słońce mamy i w końcu możemy siąść i porozmawiać na temat otóż to tego samochodu. Tutaj jest 2018 rok, Ford Edge w wersji Titanium. Dobrze, przejdźmy może do silniczka. Fajne jest to, Ford Edge wymyślił tutaj, że jest akurat na podnośnikach, gdzie Ford Fusion tego nie miał. Wersja Titanium, tak jak tutaj mamy przed sobą, <clears throat> jeżeli chodzi o silniki, tutaj się nie różnią między wersją Titanium a wersją SI, która jest podstawową wersją Forda Edge'a. Tutaj występuje silnik 2 litry z turbodoładowaniem o mocy 245 koni mechanicznych. Także czy to jest mało, czy dużo, nie wiem, ocencie sami. Dla mnie to jest tak trochę za mało, trochę za dużo, <laughs> tak bym to powiedział. Tak można było być ok, no mogło być troszeczkę więcej, ale tak jak powiedziałem, to auto nie jest na wyścigi. Ford Edge Sport to jest ta najwyższa, można powiedzieć, klasa tego samochodu. Tutaj jest 2,7 litra silnik o mocy, oczywiście to jest sześciocylindrowy o mocy 315 koni, także tutaj można już troszeczkę poszaleć i poczuć tą moc, ale to jest w wersji Sport. Nie znajdziemy tych silników w wersji Titanium. Jeszcze jest jedna wersja silnikowa, która występuje o pojemności 3,5 litra, ale to nie jest turbo doładowanie, to jest zwykła jednostka i tam bodajże jest chyba 280 koni. Także to jest oczywiście też sześciocylindrowy. Jeżeli chodzi o V6, no słuchajcie, tutaj jest akurat Ford postanowił zrobić coś takiego, że w 2019 roku już nie będzie żadnych sześciocylindrowych silników i w standardzie będzie ładowany dwulitrowy właśnie ten silnik o 240 koniach. Oczywiście w wersji Sport tam będzie troszeczkę wzmocnione to bodajże, nie wiem jak, być może tak samo tak jak tutaj 2,7 litra, ale w standardzie będzie już bez sześciocylindrowych silników. Słuchajcie, tutaj mamy te LEDy, czyli one świecą cały czas. Nie są tak jasne te LEDy, jak powinny być.
Mamy tutaj świetny, szeroki grill. To jest, nie wiem, czy to jest jakiś plastik, czy aluminium. Mi się wydaje, że to jest jakiś zwykły plastik. Duże, potężne logo Forda. Zobaczcie na moją dłoń. Bardzo duże. Co do halogenów, świateł jeszcze. Słuchajcie, chciałem wspomnieć tutaj jedną rzecz. W standardzie tutaj są zwykłe żarówki halogenowe. Te żarówki halogenowe, no jak sami wiecie, no nie są zbyt dobre. No, w dzisiejszych czasach mamy o wiele inne, lepsze rozwiązania. I właśnie to rozwiązanie ja tutaj sobie zmieniłem. Zmieniłem sobie tu na żarówki LEDowe i to jest naprawdę dzień do nocy. Jest naprawdę super, warto to zmienić. Jeżeli ktoś by akurat miał, no wiadomo, te żarówki halogenowe to jest taki, dają taki żółty kolor, także na pewno warto zmienić. Jeżeli chodzi o tutaj przód, kierunkowskazy, zwykła żarówka jeszcze jest, oczywiście można zmienić na światła, które są LEDowe tak samo, ale to jest więcej roboty, prawda, jeszcze z przełącznikami, bo akurat będzie troszeczkę mrygało nam, pikało. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, będzie szybciej tam migało ze względu na częstotliwość. No i tak samo można zmienić sobie tutaj te zwykłe światła długie. Tak samo na LEDy. Ja tutaj jeszcze mam akurat zwykłą żarówkę halogenową. Być może w przyszłości się zmieni. Tutaj mamy zwykłe lusterko, które ma też ten takie mniejsze lustereczko, gdzie możemy zobaczyć auto gdzieś jest nie wiem, przy tylnych drzwiach, czy może przy tylnym reflektorze, oczywiście obok nas, bo w tym nie zobaczymy, albo możemy gdzieś przeoczyć. To dobrze pomaga, chociaż przyzwyczaić się bardzo ciężko jest do tego, ale już powoli się zaczynam przyzwyczajać i bardzo to jest pomocne. Oczywiście ściemnianie lusterek, kiedy auta <clears throat> z tyłu nas tam trochę oślepiają, delikatnie jest ściemniane. Oczywiście to jest automatycznie. Tak jak pewnie widzieliście w poprzednim Ford Fusion, klamki, tutaj mam takie chromowe wstawki. Oczywiście nie będziemy tego mieli w poprzednim modelu, no ale to jest tylko taka dekoracja, można powiedzieć. Otwieranie i zamykanie tak samo na czujnik, czyli łapiąc już auto jest otwarte i zamykając auto po prostu sobie palec przyciskamy i auto jest zamknięte. Nie wiem jak, ale na 90% wiem, że Ford po prostu postanowił to dać w podstawowych nawet wersjach, czyli to jest naprawdę wielki, wielki krok do przodu, że mamy w podstawowej wersji już takie bajery. Jeżeli chodzi o felgi, felgi naprawdę są w mojej opinii bardzo ładne. Te są naprawdę śliczne, moim zdaniem, to jest moja opinia, bardzo mi się podobają. Tutaj akurat są w standardzie 19-calowe w titanium, ale tutaj są za dopłatą Oczywiście, jak wszędzie, zamontowane dwudziestki. 245 to są wymiary, 245 na 50 dwudziestki. Dobrze, przechodzę do świateł. Tutaj w pełni wszystko jest LEDowe. Nawet myślałem, że wsteczny jest jeszcze zwykłą żarówką. Tutaj jest jeszcze zwykła żarówka włożona, ale nie, już jest LEDowy. Czyli kierunkowskazy mamy pomarańczowe, światła oczywiście czerwone i białe. Naturalny biały taki cool white jest światło cofania. Te światła, które tutaj są, tak jak widzicie, czerwony pasek, który idzie wzdłuż i tutaj do światła. W podstawowej wersji jest dokładnie tak samo, ale czym się różni między Titanium a zwykłą wersją? Od Titanium zaczyna się dopiero, że ten pasek świeci. On jest po prostu podświetlony cały. Nie wiem, czy akurat widzicie, pewnie, nie wiem, czy może zobaczycie, jakbym teraz kluczykiem coś tutaj zrobił. Pewnie chyba, no coś tu może się zaświeciło, nie wiem, tylko żebyście po prostu widzieli mniej więcej, że to się świeci. W wersji SEL, nawet w wersji SL, czyli wersji niżej niż Titanium, ten pasek po prostu nie świeci. On po prostu jest jako ten plastik czerwony, ale on nie jest podświetlony, tylko są podświetlone światła tutaj te boczne, a pasek jest niepodświetlony. Edge, Titanium z prawej strony, EcoBoost. Występuje to oczywiście w tej wersji, tylko występuje oczywiście na cztery koła, all-wheel drive. Schodząc jeszcze na sam dół, czujniki, mamy tutaj parkowania. No i mamy akurat takie dwie rureczki, które są, <coughs> ale to jest w podstawowej wersji to samo. Także bardzo fajnie to wygląda. W niektórych samochodach są takie może inne kształty, ale mnie się to całkiem widzi. Bardzo fajnie. No dobrze, jeżeli jesteśmy dalej przy tyle, no to przejdźmy do tego bagażnika z tyłu. Otwieramy oczywiście, możemy sobie złapać tutaj za tą wajchę całą. Oczywiście możemy sobie złapać, ale tam jest tylko taki przycisk, że tylko naciskamy i ona idzie do góry sama. I oczywiście tak samo jest na motion detection, tak jak tak zwany, że nie musimy nic kopać. Z początku myślałem, że trzeba kopać, <laughs> ale to wystarczy tylko machnąć nogą i auto po prostu, bagażnik się sam się otworzy. Skoro jesteśmy już teraz tutaj, teraz możecie mniej więcej zobaczyć, jak on wygląda. Słuchajcie, jest płaski, delikatnie tutaj z przodu, tutaj na końcu jest, tak idzie troszeczkę do góry, ale ogólnie boki tutaj są bardziej płaskie, można powiedzieć.
Także naprawdę jest fajnie. Tu są takie dwa schowki, które można tutaj coś tam sobie włożyć. Wentylacja, oczywiście chyba nie wiem, czy to jest wentylacja jakaś taka, czy to jest taka fake wentylacja. Chyba to jest tylko atrapa, mniej więcej mi się tak wydaje. Tutaj mamy niżej światełko, które jest LEDowe. Więc tu jest ten subwoofer, tutaj mamy takie haczyki, które można po prostu sobie obrócić i zawiesić, nie wiem, no, reklamówkę czy coś. Nie wiem, nigdy tego nie używałem jeszcze. Także z drugiej strony tak samo mamy te wywietrzniki, czyli tą atrapę wywietrznika, bo nie wiem, z tego co patrzę tam, to widzę jakieś kable. Z tej strony tak samo mamy taki delikatny schowek na jakieś tam pierdółki, czyli tutaj mamy 12-woltowe, akurat możemy sobie wrzucić taki o USB na 2 i świetnie mamy. Lewy, prawy mamy, jeżeli chodzi o rozłożenie foteli i zaraz to pokażę. Przyciskając lewy i prawy. Następną rzecz, którą mamy akurat pod spodem, możemy tak samo sobie umieścić, włożyć parę rzeczy, które są nam potrzebne podczas jakiejkolwiek wycieczki. Podnosząc akurat klapę, pod spodem mamy jakieś tam schowki, które są bardzo, bardzo poręczne. Dla mnie to jest naprawdę super rzecz. Gdzie tu mamy dojazdówkę, to nie jest pełnowymiarowe, ale to jest tylko koło dojazdowe. Dobrze, więc jeżeli przechodząc na tylną część samochodu, mamy wrażenie, jakbyśmy usiedli w tym fotelu, mamy wrażenie, jakbyśmy lecieli samolotem. Dlaczego? Ta tylna część jest zbyt po prostu przesunięta jakby do przodu i na dłuższe dystanse nam by to po prostu doskwierało, denerwowało. Ale mamy sobie jakoś tutaj poradzić z tym, no to więc mamy taką wajchę, gdzie odchylamy do tyłu i słuchajcie, no teraz to jest rewelacja. Ha, ha, ha. Naprawdę, w tej pozycji, słuchajcie, to ja wolę siedzieć na tyle niż na przodzie. Tylne drzwi i tutaj nie ma żadnych rewelacji. Mamy duży tutaj schowek na kubek, głośnik, drugi głośnik, miękki plastik, tak jak wspomniałem, takie obicie jest. Tutaj jest skóra i to jest bardzo miękka. No słuchajcie, zobaczcie, to tam idzie centymetr w dół. Jest mięciutkie. No i tutaj tak samo jest skóra, też mięciutka. A tutaj już mamy twardy plastik. Przechodząc, już może przejdziemy do omówienia auta w środku. Dobrze, więc słuchajcie, ja może tak użyję GoPro kamery ze względu na to, że lepiej troszeczkę widać. I przejdźmy od razu, jak to wygląda tutaj.
Otwieranie okien, lusterka. Tutaj mamy ustawianie i fotela. Z lewej strony mamy tutaj troszeczkę ściemnianie tego całego ekranu, znaczy jasność ekranu, światła, otwieranie tylnej klapy. Przechodząc tutaj do kierownicy, z lewej strony mamy takie strzałeczki 4. Oczywiście one odzwierciedlają ten ekran, a te strzałeczki odzwierciedlają ten ekran. Ustawienie tempomatu. Tutaj mamy odbieranie rozmów, wyciszanie całego systemu, przerzucanie piosenek, tak samo i odbieranie telefonów, głośność. Tutaj mamy zmiany biegów. Oczywiście jeżeli musimy przerzucić skrzynię Sport na S, wtedy możemy sobie przerzucać te biegi. Przechodząc dalej tutaj, ta wentylacja troszeczkę tutaj mi trochę nie pasuje ze względu na to, że ona, ja Wam powiem tak, jak ona działa? Ona działa tak, że jeżeli dam do góry, ona się otwiera, po prostu otwiera się na całość. Jeżeli daję na dół, ona się po prostu zamyka. Tak więc, że nie sugerujcie się tym, że ja dając do góry, o powietrze leci do góry, a na dół to na dół. Nie, właśnie, że nie. Delikatnie zmniejszamy na dół, to powietrze leci na dół, aż w końcu zamkniemy całkiem. A lewo, prawo to lewo, prawo. Tutaj mamy taki schowek na kasę lub na coś, tylko radzę Wam, słuchajcie, jeżeli macie dawać tutaj telefon, nie dawajcie tu żadnych takich rzeczy, które mają baterię, bo ostatnio dałem tam telefon i został mi przez 3 godziny, akurat słońce było, to wyciągam telefon, myślałem, że mi się tam zaraz wybuchnie ta bateria. Nic takich rzeczy, tam można być jakieś takie zwykłe jakieś pieniądze, czy tam klucze. Dobrze, przechodząc tutaj, mamy 8-calowy wyświetlacz, start, stop. Tutaj mamy CD, nie wiem, czy ktoś to jeszcze używa. Tak wygląda mniej więcej rozdysponowanie całych tutaj tych guzików, jeżeli chodzi o wersję Titanium. Wersja SEL wygląda troszeczkę inaczej. Nie mówię, że gorzej czy lepiej, no po prostu inaczej. Tutaj mamy taki schowek za skrzynią biegów. O, tam sobie możemy jeszcze włożyć tam jakieś tam, on jest dosyć głęboki. Tutaj mamy dwa gniazda USB.
Tam pod spodem, nie wiem czy widać, jest dość taki dziwny schowek, gdzie jak włożę moją rękę z prawej strony, ona tutaj wychodzi. Także możemy zawsze sobie coś tam położyć. No tutaj mamy elektroniczne parkowanie, czyli hamulec zwykły, dwa kubki, jeden jest głębszy, drugi płytszy. Bodajże w nowym modelu już te kubki są mniej więcej w ten sposób. Podłokietnik jest bardzo fajnie wykonany, naprawdę najwyższa klasa. Możemy otworzyć drugą część, gdzie mamy ten głębszy schowek. Słuchajcie, ten schowek jest naprawdę głęboki. Przechodząc tutaj wyżej, mamy ten panoramiczny dach, który jest oczywiście za dopłatą. On idzie aż tam do końca. Słuchajcie, może to w kamerze tylko tak wygląda, ale to nie jest aż tak potężny. Oczywiście on otwiera się do połowy. Zresztą co widzicie na filmie, który zaraz tam pokażę. Oczywiście ten dach nie otwiera się w pełni, tylko do połowy. Ale wystarczy. No wiadomo, że druga część nie miałaby się gdzie schować dalej, bo tam już, no, tam już jest bagażnik i klapa. Ok, jeszcze wrócę tutaj co do konsoli głównej i nagłośnienia. Jest tutaj w wersji Titanium występuje Sony, bo w wersji SEL nie występuje Sony. Oczywiście to można dopłacić za to, ale w standardzie w Titanium Sony. Nagłośnienie jest bardzo fajne, nie jest to jakieś rewelacyjne, ale jest wystarczające naprawdę. Dźwięk jest głęboki, basy są wyczuwalne. Głośników razem z subwooferem. Już jej nie będę mówił. Przeważnie jest tutaj na drzwiach raz, dwa, na środku jest tutaj jeden, no znowu na drzwiach i z tyłu. I one głośniki tam są jeszcze, nie wiem czy widzicie akurat na samym tyle takie okrągłe, tak jakby wywietrzniki. Oczywiście to są głośniki. Także słuchając fajnie radia z tyłu można delikatnie poczuć tą muzykę, że gdzieś tam jeszcze gra z tyłu. Oczywiście tutaj siedzenia są automatycznie regulowane w każdej pozycji. Jeżeli ja wejdę na tył, tak jak wcześniej widzieliście, że jest dużo miejsca, ale teraz może pokażę z kamery właśnie GoPro, żebyście widzieli. Siedząc tutaj, fotel jest odsunięty już maksymalnie do tyłu, czyli ja mam jeszcze, zobaczcie ile miejsca. Wspomniałem wcześniej tak samo o tych tutaj tym gnieździe 12 V i tutaj jest ten AC 110. Oczywiście my mamy tutaj 110, nie 220. Mała półeczka. Schowki tutaj są takie fajne, to jest taka mięciutka skóra, naprawdę.
Wysoka jakość. Moim zdaniem to jest wysoka jakość wykonania. I tutaj mamy, tak jak standardowo we wszystkich autach, na kubeczki dla ludzi, którzy podróżują, na tyle. No więc na koniec chciałbym teraz Wam powiedzieć mniej więcej, jak się kształtuje cena samochodów, oczywiście wszystkich tych poszczególnych modeli. Ford Edge wypuścił na rynek amerykański, nie wiem jak jest w Europie, ale na rynek amerykański 4 modele Forda Edge, zaczynając od SE, później SEL, następnie Titanium, a czwarta wersja, najdroższa i najszybsza, jest to Sport. Dobrze, zaczynając od wersji SE. SE wersja, słuchajcie, to jest taka wersja trochę okrojona. No nie jest to wersja, którą byśmy po prostu czuli się technologicznie zaawansowani w środku. Ale wręcz przeciwnie, no buda jest ta sama, to jest po prostu dalej Ford Edge. Przede wszystkim rzuca się nam w oczy mały ekran, który jest tutaj na środku, na tej centralnej konsoli. Jest to bodajże 4,5 cala czy 5, nie wiem, taki malutki, no mniejszy niż prawie dzisiejsze smartfony. Silnik oczywiście jest ten sam, no ale jeżeli ktoś nie chciałby jakichś tam Bóg wie jakich rzeczy, no to SE, no jest to wersja, w którą można wybrać i zaoszczędzić dużo pieniędzy. Cena, która za nowy samochód Ford Edge, tutaj mówię na rynek amerykański, to jest 29 tysięcy dolarów, startuje. Przede wszystkim no, można liczyć około 30 tysięcy dolarów, bo 29 trzeba dodać tak samo podatek. Ok, następna wersja, jest to wersja SEL. W tej wersji już możemy sobie dużo tutaj zadziałać. Przede wszystkim ekran już się robi 8-calowy, tak jak tutaj widzieliście w Titanium, ale mówiąc o SEL, ten ekran jest 8-calowy, skórzane fotele mogą wystąpić, tylko nie w takim designie, tylko w troszeczkę innym, ale skóra będzie. Słuchajcie, wersja SEL startuje od 30 bodajże 3, od 33 tysięcy dolarów, oczywiście plus podatek. Czyli 33 tysiące dolarów, to jest mniej więcej 4 tysiące więcej niż podstawowa wersja SE. Następna wersja, która jest, jest to wersja Titanium. Wersja Titanium w standardzie ma odpalanie zdalne, czyli to jest naprawdę super sprawa. Słuchajcie, czy przychodzi zima, czy przychodzi lato, odpalić autko sobie z domu, czy nawet nie wiem jaki jest dystans maksymalny, ale ja myślę, że przynajmniej 100 metrów to bez problemu.
Dobrze, w standardzie tak samo ma 19-calowe felgi i z tyłu otwieranie bagażnika automatycznie, czyli mamy po prostu już ten power lift tak zwany. Oczywiście w dodatkach tak samo w Titanium można sobie dokupić różnego rodzaju rzeczy, czy to panoramiczny dach, czy jeszcze większe felgi, tak jak tutaj widzieliście w tym samochodzie, że są dwudziestki. Tak samo tutaj jest ten panoramiczny dach. Tak króciutko powiem, przykładowo panoramiczny dach. Jest to opcja z rzędu 1000 chyba bodajże 800 dolarów, czy jakoś mniej więcej 1,5 tysiąca. 1000 dolarów kosztuje następny wymiana felg na 20-calowe z 19-calowych. Wersja Titanium zaczyna się od 36 tysięcy dolarów. 36-37 tysięcy dolarów, tak mniej więcej taki to jest przedział. Oczywiście dodatki, które, tak jak wspomniałem wcześniej, które możemy sobie tutaj dodać, możemy się zamknąć nawet około 40 tysięcy dolarów. Ostatnią wersję, którą wypuścił Ford Edge, jest to wersja Sport. Czym się różni wersja Sport od poprzednich, tych na dole? No prawie wszystkim. No, wersja Sport ma prawie wszystko. Od wersji Titanium różni się bardzo niewiele, ale przede wszystkim różni się silnikiem, tak jak wspomniałem wcześniej. Jest to 2,7 litra o 315 koniach mechanicznych wersja. Tak jak powiedziałem, jest to mocny silnik, gdzie już można sobie tam troszeczkę przycisnąć. Czym jeszcze? W środku prawie niczym. Może skóra delikatnie obszycia mogą mieć tutaj czerwona nitka, może iść gdzieś tutaj wersja, może być napisane logo ST. Może na koniec powiem takie krótkie zdanie na temat tego Forda Edge'a. Czy warto jest kupić ten samochód na rynku wtórnym, czy nowy? I ogólnie, słuchajcie, design, cała po prostu ta buda, jak to wygląda, czy to jest wewnątrz, czy w środku. Ja bym tutaj dał 5 gwiazdek, ze względu na to, że auto mi się bardzo podoba, w środku i na zewnątrz. To więc jeżeli chodzi o ten design. Jeżeli chodzi o prowadzenie auta, komfort jazdy, słuchajcie, ja bym tutaj dał 5 gwiazdek, ze względu na to, że prowadzi się wygodnie, siedzimy wyżej, widoczność jest dookoła auta na 100%. Jeżeli chodzi o osiągi, słuchajcie, tutaj dałbym 4 gwiazdki, nie 5, ze względu na to, że silnik jest troszeczkę za słaby, no nie powiedziałbym słaby, no on jest ok, ale mógłby być troszeczkę mocniejszy. A praktyczność. Praktyczność auta, słuchajcie, naprawdę, no tutaj nie ma co narzekać. Dałbym tutaj znowu 5 gwiazdek, ze względu na to, że Miejsca w środku jest wystarczająco. Z tyłu miejsca jest, jeżeli chodzi o tylnych pasażerów na trzy osoby, też wystarczająco. Słuchajcie, nie oszukujmy się, to nie jest auto jakiś full size czy pełnowymiarowe SUV, bo to można nazwać crossoverem. Wiele osób nazywa to jako SUV, czy nie wiem, nawet mniejsze auto, które jest Ford Kuga, nazywa tak samo SUV, gdzie to są crossovery, bo SUV to jest inne podłoże, inna platforma. Ford Edge dzieli tą samą platformę co Ford Fusion, czyli Ford Mondeo, i dlatego nazywamy to crossoverami. I ostatnia rzecz, którą chciałbym powiedzieć, jeżeli chodzi o cenie, czy warto jest kupić auto nowe, czy używane. Przede wszystkim za 41 tysięcy dolarów nigdy bym tego auta nie kupił, ze względu na to, że to auto jest zbyt troszeczkę, no nie powiedziałbym drogie, bo w konkurencji możemy znaleźć coś tańszego, ale może to być Kia, może to być Hyundai. No, tutaj Hyundai nie za bardzo się cieszy dobrą opinią, chociaż dzisiejsze auta Hyundai'a są naprawdę bardzo śliczne i myślę, wydaje, że to po prostu pójdzie lepszą drogą w przyszłości dla Hyundai'a. Ale wracając do tego tutaj, to troszeczkę no, jest drogo. 41 tysięcy dolarów wersja Titanium. Słuchajcie, wybrałbym coś innego. Na pewno wybrałbym wersję SEL, jeżeli chodzi o to, że niektóre dodatki tutaj nie potrzeba, nie używam, także tak to wygląda. Wersja, jeżeli chodzi o roczna, bo sami wiecie, to jest wersja roczna tego auta i można zaoszczędzić bardzo, bardzo dużo. Powiem krótko, nawet do 10 tysięcy dolarów można zaoszczędzić, kupując wersję roczną z jakimś fajnym, fajnym przebiegiem. A tak jak mówię, przebieg, nie mówimy tutaj tak jak w Polsce, przebiegi około 100 tysięcy kilometrów, czy 60 tysięcy nawet kilometrów. Tutaj można fajny przebieg kupić sobie nawet mniej niż 10 tysięcy kilometrów, tylko trzeba szukać i być cierpliwy. Ocena końcowa tego auta, słuchajcie, naprawdę 5 gwiazdek dałbym jako całokształt. I to na tyle. Słuchajcie, jeżeli coś zapomniałem, napiszcie w komentarzach, to odpowiem. I do następnego odcinka. Cześć!